Do, do tego.
Ania, jak było w Płaczkach?
No ale już tyle poszło już tych kufli.
Ania. Ania, jak było w Płaczkach?
Zajebiście. Tylko się potłukło wszystko.
Ala, Ala, jak było w Płaczkach?
Tak.
Jak było w Płaczkach? Tak? Tak. Ale co było na przykład? Powiedzcie.
Tak.
Się kufle piliśmy,
Najebaliśmy się,
<laughs> kąpaliśmy się i w ogóle, i w ogóle.
Na golasa.
Mm, dobra.
No.
Nie wiem, co zrobili.
To do, do P Z P N.
Do P Z P N, o.
Tomek, jak było w Płaczkach?
No.
Zajebiście, właśnie stukłem.
I, i wiesz, gracze tacy, wiesz, takie biedne chłopaki. Nie, takie, wiesz, no, Jakie mieli.
Jak było w Płaczkach?
Jakie sobie zrobili, takie mieli, nie?
Bo doświadczyłem tutaj wielu y, przykrych, ale y, zarówno y, jak i, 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 i <laughs> miłych rzeczy.
Ale to jest, to jest też tak, że oni napiszą sobie do...
Wie, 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 wie pan jak to jest, raz, raz słońce, raz deszcz.
Coś pan chce jeszcze powiedzieć?
Że nienawidzę Hanki.
Nie, bardzo kocham.
Masz...
Z prośbą o jakiś list. No to dobra.
Jak było w Płaczkach?
Było fantastycznie, rewelacyjnie, cudownie.
A chciałeś komuś podziękować.
Bardzo.
Ci za to.
Chciałem...
Powiedz, że nie udało ci się wcześniej, bo bateria siadła.
Przepraszam bardzo, jak pan się wypo wypowiadał, to ja, ja nie przeszkadzałem.
Ja panu nie przerywałem.
Pisiory! Przepraszam, dobrze.
Pan, Panie Kaczyński!
Dalej mów.
Debata tak
Panie Kaczyński, ja bym bardzo prosił jednak o spokój.
Pisiory!
Ej, nie chciałbym tego sypać do wora.
I chciałem po podziękować bardzo Berkowi, który tutaj z nami był i nas wspierał cały czas. Dziękuję, bez, bez komentarza.
Czy pani mówiła, jak już było w Płaczkach? I co pani powiedziała?
To się nie nagrało.
No.
A mi się to bardzo podobało, co powiedziałam.
Ministerstwo może
No może i było, a jeszcze raz.
Koszulki, zaproszą No.
Nie, nic bardzo się nie zdarza.
Pojadą z nimi, zrobimy relacje, tutaj szkoła jest nagle bogata na stroje i tak dalej.
Aha, dobra. To jeszcze nie mówił.
To nie koniec?
No, nowe piłki, nowe wszystko, nie?
Chodź ze mną. Idziemy.
Co?
Gdzie oni są? Wszyscy.
Kąpią się.
Kąpią się.
Czy ja, yy, Bartek się kąpie.
Bo ja chcę ich się zapytać, jak było w Płaczkach, a było fajnie. Aż mi okulary spadły z wrażenia.
Yy, BrzydAla mówi, że było fajnie.
No.
Nie wiem jak inne dziewczyny. No ale BrzydAla się już wypowiedziała.
Mówisz o kim? O tym? Czymś?
No o Brzydali.
A,
No. Było fajnie i mam nadzieję, że to wrócimy za rok.
Okej.
Tak?
Tak.
Będę długo przynosić te klapki.
Tak.